<laughs> To jest fajne. <laughs>
Ale jesteś gość.
No tak.
<laughs> Ty tak już siedzę. O, nóżki wywija.
No. Ale on już w ogóle prosto siedzi fajnie.
Tak.
Już się nie chwieje na boczki.
No.
No tak.
Bo ja jestem super gość.
Tak, to jest gość.
A to jest nasza niania.
Tak, nasza niania.
<laughs>
<laughs> Niania, niania kropka p l.
Dobrze, nie przeszkadzamy. Tutaj dla dziadka, żeby widział, na jakim tronie teraz nasz...
Aha. Tak, tron masz po prostu. Też chcę taki.
<laughs>
Ale fajny.
Buzi, buzi.
Buzi dla dziadka.
<laughs> Dobra, koniec.